Hejka, kochani! Otóż znowu wracam do nagrywek. Yy, tu jestem ja, Kitty Roxna. Ogólnie jak widzicie, mój awatar to jest chłopak. Bo nie wiem, czy wszyscy słyszeli, ale na TikToku jest to taki Jenny na Robloxie i ona mnie szakuje i lepiej się ubrać. Dziewczyny, lepiej się ubierajcie za chłopaków. No i tak, dzisiaj pewno się zastanawiacie, co będziemy robić. Ale zresztą w sumie pewno widzieliście już w opisie i się coś tam domyślaliście. Ale najpierw się zapytam, czy zasubskrybowaliście mój kanał? Tak myślałam. Yy, dobra, słuchajcie, to ja może na was poczekam. A więc pa. Żartuję, dam wam jeszcze pięć sekund na zasubskrybowanie mnie, a więc jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i dobra, zaczynamy. A więc tak, ogólnie tutaj widzicie tą grę The Maze, podobnież to jest taka straszna gra, wiecie. Yy, a więc dzisiaj w nią sobie zagramy i od razu już zapowiadam, że następny odcinek będzie coś o wiele straszniejszego, przynajmniej tak mi się wydaje, ale dzisiaj sobie zagramy w The Maze. A więc, a więc już wchodzimy w The Maze. Okej. O Jezu, jak to strasznie. Dobra. Okej. Trochę mnie to denerwuje, że to się tak długo włącza. Dobra, jest już coś. The Maze. <clears throat> Ogólnie dziwne, bo ja tu... Dobra, już nam się włącza. Okej. A więc jak widzicie, tu jesteśmy, jest troszeczkę, trochę, trochę ludzi. Dobra, ta kamerka jest dziwna, ale okej. A więc tak, słuchajcie, weźmiemy sobie... O nie, nienawidzę tego. Wejdziemy sobie... O, weźmiemy sobie aparat do fotografii, to znaczy no kamerę. I mm, tutaj, tak.
Więc dobra, słuchajcie, idziemy. Schodzimy. Ogólnie już powiem wam coś, że ta gra jest niby naprawdę się tam działo, to jest na czymś tam prawdziwie, coś tam. Ale dobra, idziemy za tymi śladami. I tu mamy jaskinię. Dobra, ja już tu szczerze... O. Okej. Idziemy. Jezu. Yy, dobra, ja w sumie to sobie chyba pójdę w tą stronę. Dobra, idę, idę prosto. Yy, Okej. Okay. Ludzie, ja coś słyszę. Gdzie ja jestem? Jezu. Dobra, słuchajcie, ja wam tylko tyle powiem, że się mega boję. Są jeszcze te dźwięki. Nie wiem, czy... Ej. Ogólnie, słuchajcie. O nie. Idę z nim. Ach, o kurde, on wziął sobie baterię. Dobra, Jezu. Dobra, ja idę tu. O nie, on poszedł tam. No i się zgubiłam. Dobra, ja już, słuchajcie, nie wiem, co ja mam robić. Ja się zgubiłam. Ja się zgubiłam i tylko mogę tyle powiedzieć. O, shit. Jest. Dobra. Ja nie wiem czemu. No i tu jest ten kamień, przecież my już tu byliśmy. Ja w ogóle nie wiem, jak ten kamień mam wziąć.
No weź gdzieś idź. Gdzie idziemy? Tam. O nie. Dobra. O nie, słuchajcie. Schodzi mi. Słyszę. Słyszę, jak ktoś robi zdjęcia. I to tyle. Ej, dobra, nigdzie go nie ma. Szczerze, ja się boję, jak mi się to rozładuje. Wtedy będziemy musieli zakończyć grę naszą. Ehm. Dobra, nieważne. Idziemy. O Jezu. Okej, chyba słyszałam już. Dobra, to jest znowu ten kamień. Czemu ja się wkręcę w kółko? Ja już, ludzie, naprawdę nie wiem, gdzie ja mam iść. Szczerze, patrzcie, ile ja mam tylko procent tego baterii na mojej latarce. Aj, mam ten kamień. Dobra, nie wiem, idę tu. W ogóle zobaczę, ile w to ludzi gra. Można powiedzieć, że nawet dużo, nie wiem. Okej, to jest ślepy zaułek. Gdzie już? Nie wiem, gdzie mam iść. Ślepy zaułek. Gdzie mam... O, jest ktoś. Znak życia. Jest nasz znak życia. Dobra, nie wiem, idę tam. Gościu, gdzie ty idziesz? Okej. Ej, ludzie, ja coś słyszałam. O nie. Pomocy. Dobra, słuchajcie. Coś... Nie.
Widzę ten znak życia, ale chyba zgubiłam. <laughs> Dobra, słuchaj, o. Widzę nick. No i teraz zgubiłam. Co? O, jest! Są niki. O Jezu, ile ludzi. Oni uciekają, to ja tam idę. Powiem tylko tyle, ja się teraz mega boję. Znowu są, <laughs> jak ja to zrobiłam? Ja się dosłownie w kółko... Dobra, dobrze, że to jest tyle latarki, jakby mi wysiadła, bo zostało mi tylko... No jedna. Ciekawe... Okej. O nie. O Jezu, ile ludzi! Dobra, jesteśmy bezpieczni. O, o. Ej, ja to ludzie słyszałam. Chyba kogoś zabito. Dobra, co my robimy? Co my robimy? O Jezu, nie wiem, czy to dobry <laughs> pomysł. Idę z Hello Kitty. Hello. Oh my god. Dobra, nie, idziemy tam, idziemy tam. Ludzie, tam on jest, ten potwór. Chyba. Nie wiem, ale coś trochę słabo możemy go znaleźć. Tylko tyle mogę powiedzieć. Jeszcze naprawdę słabo. Dobra. Wysiadłam. Ludzie, wysiadła. I dobra, słuchajcie, może z tego wyjdziemy, a już zagramy w co innego, żeby odkryć, a więc no, bo coś nam tu nie wyszło z The Maze. Ogólnie powiem tylko tyle, że potwór nas no nie złapał, ale teraz tak, zagramy w Horror Kampong. Ogólnie słyszałam, że ta gra jest po prostu mega straszna. Yy, no, ogólnie to jest wszystko tam opisane, nie, ale to już nieważne. Wchodzimy w tą grę. O Jezu. Tylko wola, jestem ciekawa, czy będę sama, zależy, zależy w jaką windę pójdę. Dobra. Jesteśmy tu, gdzie wszyscy idą. Wszyscy idą tu, jak ja widzę. Ale tu tylko mogą trzy osoby. O nie.
Dobra, nie wiem, gdzie wszyscy idą. Bo super by było, gdyby dużo ludzi było. One. Ej, dobra, ludzie, poświęcamy się i idziemy na jedną osobę. No, znaczy, no, na dwie. Ej, wszyscy dosłownie idą teraz tu. Bye. O shit. Dobra. Nie. Czemu wszyscy exit? O nie, ja jestem sama. O nie, słuchajcie. O Jezu, nie, nie. Ej, ludzie, to jest straszne. Jezu, jak ja słyszę te dźwięki. Okej, ja się boję. Słuchajcie, wynika na to, że ja jestem sama. Powiem tylko tyle. Uuu, nie spodziewałam się naprawdę tego. Ja nie wiem, co ja teraz zrobię, ale ja się mega boję. Tak, słuchajcie, a może się uda. Ej, dobra, słuchajcie, nie, może inaczej zrobimy. Robimy, słuchajcie, tak, że w następnym odcinku, jak dobijecie mi pod tym filmikiem chociaż ze sto łapek w górę, to w następnym odcinku ja z moją przyjaciółką zagramy w tą grę. A więc na razie słuchajcie sobie, słuchajcie, ja już się z wami żegnam, bo myślę, że to już koniec grania. Yy, dziękuję wam za oglądanie i pamiętajcie, dobijcie, jak dobijecie pod tym filmikiem sto łapek w górę, następny filmiczek będzie ten straszny horror. Pa!